Cześć, cześć! To jest miejsce, w którym będę robił teraz skrzynię biegów. Położyłem dwie deski, aby tutaj ten wielowypust, co wychodzi ze skrzyni, nie uderzał w stół. Teraz ją tu położę i będę ją rozkręcał. Jezu, jak to jest ciężkie. Tak wygląda skrzynia. Zobaczymy, czy jeszcze olej wycieka. Na razie nie wycieka. No więc teraz ją rozłożymy. Ja <coughs> ją rozłożę. I będę po kolei tu odkręcał śrubki. I to jest najciekawsze, że trzeba to zrobić wszystko tak, żebym potem pamiętał, jak to złożyć. Ponieważ bardzo rzadko tu przyjeżdżam, około raz w tygodniu. Muszę to wszystko zrobić z głową. A nigdy tego wcześniej nie robiłem. Przede wszystkim trzeba sobie przygotować pudełko na śrubki. Czyli śrubki zewnętrzne, które będę odkręcał stąd. Folię, żeby zapakować tryby, aby one nie zostały zakurzone. No a resztę to w trakcie będzie widać, co się będzie działo. A, przede wszystkim tutaj to na górze trzeba wykręcić to, bo tam jest taki trzpień, który blokuje
wyjęcie obudowy.
Wygląda jak jedna druga. Się zgadza, bo to jest jedna druga. A, i przede wszystkim będę robił zdjęcia, jak to po kolei odkręcam. Teraz czas spojrzeć w instrukcję. Instrukcję. Proszę, dokumentacja jest po to, by z niej korzystać. Więc wymontowanie, zamontowanie.
Więc teraz sprawdzę, które śrubki trzeba wykręcić, aby dokończyć proces rozbierania skrzyni.
A few moments later.
Teraz taśma papierowa, długopis i trzeba tu podpisać to. Teraz będę oddzielał obudowę od skrzyni tutaj. Czemu to nie jest proste? Nie wiem. Może to jest proste, może nie. Z racji tego, że nie spuściłem wcześniej oleju, muszę zrobić to teraz, bo mnie denerwuje, że wszędzie to leci. Ale syfu. Okej, olej został spuszczony. Teraz otwieram skrzynię. Na pewno odkręcę to. Odkręcam to. Bo nie wiadomo, dokąd to sięga. Okej, teraz otwieram skrzynię.
Jest podniesione, jest. Teraz po prostu trzeba do góry wszystko. Trach i ułożyć tutaj na ziemię. Na folijkę. Wspaniała folia. Taka. Proszę. Proszę. Układam to na ziemię. Wyjmuję. Aha! Tak jest! Tak wygląda od wewnątrz. Nie wygląda to za dobrze. Ale cóż. Cóż zrobić mam?